Witajcie! Jak widzicie, siedzę jeszcze na ziemi, ale za chwilę chcę Was zabrać na wycieczkę w chmury. Czy jesteście gotowi? No to zaczynamy.
Gdy już wszystko sprawdzimy, podczepimy, jesteśmy gotowi do startu. Gdy już oderwiemy nogi od ziemi, to zaczynamy się wznosić i zaczynamy naszą podróż w chmury. Najpierw są te niskie, a później zobaczycie te bardzo wysokie. Zapraszam do mojego świata. Zależnie od pory roku możemy spotkać różne rodzaje chmur. Znajdują się one na różnych wysokościach, mają różne gęstości, różne kształty. Ten plac zabaw nad chmurami ma naprawdę nieograniczone możliwości.
Właśnie tysiąc czterysta metrów nad ziemią, nad Chojną. Zobaczcie, jak to jest przepięknie.
A teraz mam dla Was zadanie. Narysujcie Waszą podróż w chmury, jak sobie Wy to wyobrażacie. Obojętnie jakim sprzętem, obojętnie w jakie chmury. Narysujcie to, co sobie wyobrażacie, jak Wy byście chcieli zrobić taką podróż. A dla starszych dzieci mam troszeczkę trudniejsze zadanie. Jak widzicie, w tle jest mała zgapka, na której widać nazwy chmur, jak one wyglądają oraz na jakich wysokościach mogą się znajdować. Chciałbym, abyście namalowały jakąś chmurę, która podoba Wam się najbardziej. Możecie sobie też wygooglować, jak mniej więcej taka chmura wygląda, na jakiej wysokości się znajduje i żebyście przedstawili ją w poprawnej formie. Fajnie, żebyście wiedzieli też, co taka chmura oznacza. Czy jest to może chmura burzowa, a może jest to chmura, która na drugi dzień przyniesie deszcz. Liczę na Waszą wyobraźnię i Wasze zaangażowanie w zadanie. Niestety, czas lądować. Do zobaczenia na ziemi.